Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Darksiders. Jak pamiętacie, w poprzednim, o, tutaj ten ziomek z, sama, nie, Ulthane. Zobaczmy, co tu się będzie działo.
Oh, welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it?
Why are you here?
Strange question, seeing as how you're the one broke into my house.
You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane?
Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but uh, it's a bit dainty for me. It'll serve you better.
You didn't answer my question, old one.
Maybe I like the scenery, what's it to you? You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy?
It's not death you should fear.
Aha, no to byliśmy u ziomka i mamy e, Mercy, czyli z pistolet. I możemy strzelać, naciskając właśnie ten, a pewnie celować. Dobra. No to tutaj coś tu możemy zrobić w ogóle? Chyba nic. Tutaj z nim pewnie się nie będzie dało gadać. Dobra, i ciekawe, jakie tu zadanko ma dla nas.
Good to see you again, horseman.
Po co nam był potrzebny ten pistolet? Ciekawy też jestem. No i dobra, mamy przed sobą drzwi. Ale mamy ogólnie dotrzeć do Ulthane'a. Aha, i... Byliśmy tu? Nie, chyba nie. Nie, no byliśmy. Ale tamte wrota chyba były zamknięte, czy nie? Nie pamiętam. Dobra, ale wracamy tutaj.
A no tak, no w sumie musimy wrócić. I tutaj dojdziemy pewnie do y, posiadłości Vulgrima. A dalej już się przetransportujemy, przeteleportujemy się o właśnie do Samaela.
You've given the Griever something to cry about. Well done. Now then, let's deal.
Zobaczmy, czy coś możemy mu sprzedać.
Old Vulcan's got something new for you.
Możemy.
Old Vulcan's got something new for you.
Jakieś nowe ataki. O proszę. To może być.
You are as wise as you are powerful. You drive too hard a bargain, friend.
Dobra, tam więcej nie, nie mam na razie czasu. I teraz właśnie lecimy tutaj. I no w sumie troszkę mapki jeszcze tutaj jest do odkrycia. Dobra. To gdzie będzie najbliżej? Chyba tutaj. Na Crossroads. A, no tak, znowu tutaj. W tym miejscu się pojawiamy, gdzie będziemy musieli przejść. I to nas po prostu prze-, przeteleportuje na Crossroads, czyli bliżej Samaela. Okej. Jesteśmy tu, więc przejdziemy sobie tędy.
What would you ask of this?
Okej. A tamtej umiejętności dalej nie mamy, żeby się tam złapać, ale to pewnie jeszcze przyjdzie tutaj z czasem. I właśnie dlatego tutaj mamy opcję wracania przez niektóre lokacje, po to, aby właśnie dojść do miejsc, do których nie potrafiliśmy poprzednim razem i tak dalej. I to jest w sumie dobre, bo pewnie zapomnielibyśmy o tych lokacjach.
To teraz pewnie pójdziemy gdzieś w tamtą stronę właśnie, w przód. W kierunku tej wieży mniej więcej. Dobra, ale najpierw oddajmy serce tego Grievera Samaelowi.
Did you enjoy yourself? War in the Black Hammer, plucking pigeons. <laughs>
You see a great many things from inside a prison, Samael.
There is little you can keep from me, horseman, once I have a mind to know it.
And what do you know of Uriel?
Ah, I thought the horsemen were above such earthly pursuits.
She believes I killed Abaddon.
The Hellguard worshipped their fallen lord and leader. And Uriel? Huh. Some might say her admiration was less than professional. She will stop at nothing to punish the one responsible.
I fought the demon who killed Abaddon, and he will be punished.
Straga is the strongest of the Chosen. No doubt you'll face him again. He draws power from the spire and won't stand to be away from it for long. With all I have taught you, you might even survive the reunion.
Whose heart would you have, demon?
The Stygian is king of the ancient worms that now plague the Ashlands. It won't be easy. The worms grow well in such fertile ground.
Fertile?
Fertile with death, decay. All the land is covered in it. The ashes of the dead. But you may be in luck. It seems that some fool demons have taken to capturing the worms for sport, and they hunt other creatures as well. The strongest are made to fight in cruel arenas. The demons seek to tame the Stygian, not knowing that within the monster there beats the black heart of the Chosen.
How do the demons avoid the ashworms?
You know of the Chronospheres?
A gift of the old ones. It is said that to master the Chronosphere is to master time itself. One could stop time, or even move it forward and back.
Indeed. None of the old masters exist, but the demons have learned to use them to a lesser degree. I can grant you a basic understanding of the Chronospheres. It won't be much. Perhaps just enough to avoid the worms.
Perhaps.
Perhaps not.
What in this life is certain, horseman? Other than our word, of course.
<clears throat> No i dobra, poznaliśmy tutaj historię i mamy pokonać Stygiana. I dostaliśmy pewnie umiejętność właśnie. I teraz mamy taki e, naszyjnik, który może spowolnić czas. Okej, a gdzie teraz mamy się udać? Aha, tam. Okej. Zobaczmy jeszcze, spróbujmy założyć tego Chronosfir. Aha, to mamy już w pasywnych umiejętnościach, no to dobra. <clears throat> No to biegniemy. O kurwa, <laughs> ale nie tutaj. <clears throat> Dobra. O, to był właśnie ten atak, który sobie kupiliśmy. <clears throat> Dobra, no i ciekawe, ile odcinków nas zejdzie, żeby zabić następnego demona. Bo poprzednio jakoś z pięć, chyba, około. Tam nie musimy iść, tam już byliśmy. Tutaj mamy Vulgrima. Ale tam iść też nie trzeba. O, tutaj. Gdzie możemy właśnie rozwalić ten lód w końcu. Czyli następne wrota staną przed nami otworem. No i tak jak myślałem, właśnie idziemy tutaj na północ mapy. Okej. Tu nic nie ma, a tutaj ma, a myślałem, że jakieś drzwi. A tutaj mamy ścieki, duszki. Bierzemy oczywiście. O proszę. O, to już na jednego strzała są zombiaczki. No i dobrze. Dobra, rozwalmy ten lód, zobaczmy, co tutaj za nim jest. Pewnie jakieś znajdźki będą. <clears throat> Chyba najłatwiejszy sposób na zabicie stworzenia. Podskoczenie i naciśnięcie literki E.
I tutaj możemy użyć właśnie tej, tej chronosfery. Okej. Możemy je aktywować właśnie tak, lub też możemy aktywować je, gdy jesteśmy oddaleni chwilę. Aha, dobra, to kumam, o co tu chodzi. Więc najpierw to. I teraz szybko po spowolnienie czasu. No i biegniemy. No jedziesz, jedziesz. Dobra. Sprawnie nam to poszło. I tutaj mamy przeciwnika, który już problemu nie powinien sprawiać żadnego. Może na początku gry był groźny, ale te czasy już minęły. Jeszcze nam tutaj zabrał troszkę życia. Co to zrobi? Otworzy to? Tak jest. To nie, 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 tego nie potrzebujemy. Okej, tutaj mamy duszki. Zobaczmy, co tutaj będzie. Jakieś przejście bardzo małe, pewnie kanałami. Jeszcze więcej duszków i tędy. Okej. O, proszę, artefakt, który będziemy mogli od-, oddać oczywiście Vulgrimowi. Okej, wychodzimy z drugiej strony. Dry Road. Zobaczmy, co na tej wyschniętej drodze będzie. A, to jest... Za... O kurde. Zabijemy je tak samo jak, jak wcześniej. Ale są silniejsze. Plują jakimś jadem. Dużo zombiaków. Trzeba będzie ich się pewnie e, pozbywać w pierwszej kolejności.
Dobra. Coś tu będzie ciekawego po bokach? Jak wiecie, wszystko tutaj trzeba sprawdzać. O, mamy filmik. I te duszki są jakieś zmutowane. Mam nadzieję, że nie będzie z nimi jakiegoś problemu większego. Nie, nie ma. To dobrze. A co, ich jest więcej? O nie. O kurde. No ale... Pff, pięknie. Chyba najbardziej efektowne wykończenie przeciwnika, jakie mieliśmy okazję obserwować w tej grze. Dobra, to chyba wszyscy. Tam spaść na pewno byśmy nie chcieli. Ale porozglądajmy się, co tutaj się dzieje. O, co tutaj, co to jest? Nie wiem. O, artefakt. Okej. O, i tam życie. Chyba się przyda. A nie, proszę bardzo. To mamy życie. Mamy cztery, cztery czachy życia. To super. Teraz w tamtą stronę. A nie, w tamtą trzeba iść. Dobra, to zobaczymy, co będzie tutaj, w tej mini jaskini. Okej. A, Vulgrim, lokacja Vulgrima. No dobrze, odblokujemy ją. Okej.
Greeting.
I od razu może z nim pogadamy i sprzedamy to i pokupujemy sobie
Looking over here.
różne rzeczy.
Nice sword. You are as wise as you are powerful.
I jeszcze jakieś ataki właśnie. Hmm.
See anything? You drive too hard a bargain, friend.
No i dobra. Zostało nam dziewięćset, czyli znowu pozostało nam zbierać
Farewell.
duszki.
Dobra. To idziemy teraz na zachód. W sumie to chyba jest północ, tak jest w grze. Tam nic ciekawego. A przed nami kolejne większe nietoperze. Dobra, <clears throat> szybko ich się pozbyliśmy, to dobrze. Nie będzie już z ich strony zagrożenia. Okej, wkraczamy na nową, nową lokację. O, proszę bardzo. Tu mamy... Aha, tego ziomka, dobra. To po jego rozwaleniu zakończymy odcinek. Ale dostaliśmy. Dobra. I tutaj, jak pamiętamy, można nim sterować. I utniemy mu głowę. O właśnie. A nie, głowy nie ucięło. Nie wiem czemu. Dobra, teraz. Dobra. Po główce. Dobra, co tutaj mamy? Tam coś się dzieje. Porozglądajmy się i tutaj chyba czeka nas jakaś mini łamigłówka. Więc dobra, ja na tym momencie się z wami będę żegnał, no i do zobaczenia w następnym odcinku w tym miejscu. Siemano!